Słuchajcie, dzisiaj mamy takie przemyślenia odnośnie tej wiaty, nie? Tutaj tego, wiecie, tej farmy, nie? Bo chciałem ją O, Antoś, patrzcie, rusza.
Uwaga!
Bo trzeba by zrobić podjazd i
A to zobaczyłeś się, gdzie jedziesz.
chcieliśmy się zapytać właśnie, jak to tutaj uważacie, żeby to zrobić, bo o, ten tutaj, patrzcie, kręci kołem. Mechanizm różnicowy powoduje, że te koło, które ma lżej, to tylko się kręci, nie? Dlatego w terenówkach czy w traktorach są blokady. Blokada, no cześć Bartek. Blokada powoduje to, że obydwa koła się kręcą równo lub cztery koła, nie? Zależy jak tam się ustawi, nie? Te blokady. A więc tak, jeżeli chodzi o tą farmę, słuchajcie. No cześć, cześć. Hej, pozdro, pozdro. Słuchajcie, a więc tak, widzicie już
Patrz na to!
podczas prac tutaj wykończeniowych źle zrobiłem. Oczywiście jestem po technikum budowlanym, nie? Ale
To chyba nie były wykończeniowe.
no prac konstrukcyjnych. Ta belka, nie? Powinna być tutaj u góry, nie? No jestem. O tak powinna stać, nie? A nie beznadziejnie ją tutaj tak zrobiłem, nie? To w ogóle masakra, nie? To jest zrobione, no ale huk tam, wiecie jak to jest, nie? Trzyma się, nie? Patrzcie, <laughs> ten tutaj cuduje tym, żeby podjechać, nie? No, pozdrawiam was. Dobijamy 50 łapek, tak jest. Siema, siema. Słuchajcie, potem druga sprawa, nie? Nie wiem, czy taka burta tutaj to jest odpowiednia, bo z jednej strony tutaj ciężko jest cokolwiek, jest mała tutaj przestrzeń, żeby coś ewentualnie stąd wyciągnąć. Czy jest u nas śnieg? Jest, mało, ale jest. O, aż musiałem się obrócić na okno.
Zapomniałeś.
O, <laughs> nie.
Ale to już coś myśli z tym
Nie, że on już tutaj coś kombinuje, patrzcie. Podjazdy, elu, elu. Kiedy farming? A nie, dzisiaj może nagram. Słuchajcie, potem jest tutaj ten podjazd, nie? Że wiecie, tutaj nie może podjechać, jak coś jedzie, to kurde tutaj by trzeba było takiego clean...
To. Mogę?
Co?
Mogę, bo to mi jest potrzebne do
Patrzcie, zabrał mi. Ja tutaj wam chciałem pokazać. No, wypadek. Dzisiaj nie byłem w robocie. Słuchajcie, dzisiaj miałem kilka spraw do załatwienia na mieście. Tak więc dzisiaj nie byłem w pracy, dzisiaj jestem w domu. W domu dopiero co wróciliśmy. Szybki taki obiad. Antoś, co tam za konstrukcja powstaje, co? Patrzcie, zakosił mi telefon, nie? Bo żeby do tego kontrola. Fajna wiata. No właśnie o to chodzi, że źle ją zbudowałem. Patrzcie, no mówię. Dałem tutaj i tutaj ją, wiecie, przykręciłem, nie? Ta belka. W ogóle czemu tak zrobiłem? Powinna być u góry, trzymać się na tych belkach, kurde. Nie? Tak powinna być konstrukcja. Tak samo tamta, nie? No ale No ale no tak zrobiłem, nie? No tak było i w ogóle tutaj te maszyny teraz stoją w ogóle u nas w pokoju, to jest lodówka już, kurde, a tutaj są maszyny, nie? No ale dobra, huk, nie? Jest tak, bo jest, nie? Jakie macie mody? Mamy tam kilka modów, słuchaj, mamy tego Alpina, mamy tego Claasa i tak dalej, nie?
A tak mi się wydaje, że to będzie za duża góra.
Kiedy kupujecie...
Znaczy nie drogie.
Słuchaj, no ja nie muszę, my nie musimy kupować bruderów. A, z budowlanki. A, z budowlanki. No to wiesz co, nie wiem, kurde, Antoś, może byśmy kupili coś z budowlanych bruderów, co?
Chcemy lawetę, ale to nie będzie.
Laweta by się przydała. Ej, gdzie ty jedziesz nim? O, kolega idzie na bitwę na śnieżki. No to leć, kolego. Kiedy jakiś nowy bruder?
Fajnie. No to kiedyś będzie.
Słuchajcie, no nie wiem co wybrać, nie? Mamy kilka bruderów. Nawet w szafie mamy. Antoś, masz pozdrowienia.
Sprzedał Antkowi z naszego sklepu.
Antek, czemu turlasz tą Pepsi moją ten samochodem? Co?
Bo chciałem zrobić taką przeszkodę.
Siemka. Jakiegoś fenta. No fenta mamy małego. Mamy jakiegoś dużego fenta, Ania?
Mamy.
A mamy. Kiedy Bloons TD7? Antoś, kiedy baloniki będą? Kolega się pyta.
Dzisiaj bym chciał, może dzisiaj nagramy, to jest jedno z moich ulubionych
No, Antoś się da.
Słuchajcie, są ferie i Antek negocjuje, on się zrobił
gier.
No.
cwańszy, nie?
Justyna, masz pozdro.
Bo dzięki.
Antoś kumpel mówi, że wybuchnie ta kola, wiesz? Jakbyśmy mentosy chyba dodali i sody, to wtedy się chyba robi taka ten, nie? Się robi takie coś, nie? Hejka, cześć, cześć. I po akcjonie, no jakby wybuch to tak jakby, wiecie, jakby jakiś wybuch atomowy był, nie?
Bye bye, Justyna.
<laughs> A ja iglo dziś, Antoś, kumpel dzisiaj, kolega dzisiaj zbudował iglo, wiesz?
O! To
My widzieliśmy takiego,
potrzebne ci było dużo lodu.
no, śniegu, śniegu, nie?
Albo...
Dobra, dawaj nim tutaj, wjeżdżaj do tego Joskina. Uwaga, czekajcie, musi, patrzcie, tam się męczy.
Zobaczcie, co on kombinuje.
Aplikację mi włącza, wyłącza. O, kumpel będzie grał w tego, farminga, Antoś.
O, to fajne.
No, farming fajny. Już niedługo mam nadzieję, że wyjdzie ten najnowszy, słuchajcie. Zrobicie jakiś konkurs. Na razie nie mamy do tego głowy, wiesz.
Co ty tutaj robisz?
Eee, <laughs> świetnie! Ty, jaki wjazd!
Patrzę, jak ja.
Ekstra! Ja byłem z Fentem na dworzu. O, teraz na bok wpadł. O, już się koła kręcą.
Można...
<laughs> Antoś, fajnie ci się wycelowało za pierwszym razem, co? No, bo u mnie dużo śniegu napadało.
Bo było czwarta.
Zobacz, Antkowi.
U kolegi 20 cm śniegu napadało, Antoś.
O, to bardzo dużo.
Oj, i już ten. I już co teraz, Antoś, będzie?
Kiedy żniwa? Kombajn stoi, patrzcie. Kombajn stoi już gotowy.
A to chyba go z tej wiaty wyciągnął, nie?
On go wyciągnął, bo on normalnie tutaj teraz stoi, bo on najwięcej miejsca zajmuje, nie? I ten. O, skasztanił ci się do tyłu. I kole jeszcze przewrócił. Justyna, Antoś kole przewrócił. O, u kolegi 30 cm śniegu. Miko Mazury. No to jesteś jak z Mazur, to tam zawsze, nie? Dużo śniegu.
Au! Nie stawaj mi,
W górach na wschodzie.
A ostatnio ktoś napisał, że ma
Justyna!
No.
2 metry.
21 listopada się urodziłem. No nieźle. Ja 32 lutego.
A ja 21 kwietnia.
Załóż. No.
Czekam na prezenty z okazji urodzin.
No.
Rodzina, jak mnie oglądasz,
<laughs> Ja mam małego John Deere'a, największa koparek oczywiście, Bruder, a jakieś chińskie, no spoko. Ty, Antoś, a na tym próbowałeś? Na tym...
Tak, ale ciężko.
Nawet tak, jak spróbuję podjechać?
Ale tyłem nie próbowałem, tylko przodem.
A weź spróbuj tyłem.
Poczekaj, bo tu chyba, bo tu coś się wyczepiło.
A co się stało tam?
samo się nie wyczepiło.
O, okej, wsadziłem.
O, kiedyś jakieś Lego. No jeździ tutaj Lego, nie? Wiecie, nowego nie mamy żadnego na razie. O, zamielił się, ty.
Poczekaj, rozpędzę się.
No. Dobra! Nazad! Nie. A czekaj, a weź jeszcze raz. Ja ci go tutaj przytrzymam palcami. O tak. No, dawaj, no nie potrzebujesz takiego rozpędu, jakbyś musiał wjeżdżać z przyczepą pełną buraków.
O, ale gdzieś to skręciło.
Kurde, na równo. Dobra, ja go tutaj zmiażdżę. No, mieli koło, dobra, to wjechało. Teraz tamte chyba... Oj, tamte się kręci. Aż nim rzuca, ty. A...
A na skręconych jadę.
Oj, sorry. Wyślizgnęło mi się. No, kupcie ciężarówkę. No nie wiem, kiedy ciężarówkę. Ile, Antek, masz lat?
6.
No. Wyścigi traktorów. Nie wiem, jak to zrobić, kurde. Już robiliśmy wczoraj wyścig, że Lego jechał kontra Siku. No i kurde, Siku wyprzedził na początku, ale potem został wyprzedzony, nie? No, cześć Polish Ursus. Justysia, gdzie idziesz z tym Pepsi? No.
Mama,
Nie.
No jaką kolę, ty? Teraz nie jest taki czas na kolę. No i co, Antek?
Podatek Justyna jest teraz od sutniów.
Widzisz, tata? Tylko jak mało
Musisz nam zapłacić podatek.
No.
To z Joskina było
I wystarczy
Ja muszę tutaj sprawdzić, słuchajcie, taką sprawę odnośnie tego, nie?
też fajne.
Bo generalnie, jak wiecie, do tego Lexiona jest dużo części zamiennych i już, no buziaczek. No i oczywiście tutaj już wymieniłem to, nie? To, bo tutaj robiłem tego takiego, taki film robiłem, że tutaj podłączyliśmy tą wiertarkę, tylko że ona się skubana troszeczkę tutaj, jak Antoś się naciska, to ona się wciska i potrafi, jak się kręci, to nie tak gwałtownie, ale pomalutku, pomalutku się wkręca i się tak wciska, nie? Dlatego
Ona jest zimna, zobacz.
trzeba ją wtedy tutaj palcem wepchnąć, pociągnąć. Kurde, ciężko tak na jedną rękę.
Pomóc ci, tata?
Nie. Dobra, już sobie poradziłem, nie?
A wiesz, dlaczego ci Lucyna dawała buziaki?
Dlaczego?
Powiedz tacie, dlaczego dałaś tacie buziaki? Co chcesz?
No i tak to...
Bo chciała Pepsi.
Tato!
No, co tam? Ile kosztuje, Ania, taki bruder u nas? Taki Lexion.
Widziałeś, tata?
Mamy go? Nie wiem, u nas na stronie byś musiał zerknąć, ile kosztował.
Tata, widziałeś? Pokażę ci jeszcze raz.
Jak krzesłem brużdżę ścianę. O kurde.
Patrz, tato.
Nie pamiętam, ile kosztuje ten kombajn Claas.
Tato.
Musicie wejść do nas.
Widziałeś, tato?
Nie, nie widziałem. Musicie wejść do nas na sklep i wtedy zobaczyłem. Jeszcze raz pokaż.
My chyba go nie mieliśmy.
Chyba go nie mieliśmy, nie wiem, nie pamiętam.
Tato, patrz.
O, pięknie!
Trochę naprzód spadł.
Rodzina Antek, Ania, Mateusz, Justyna. Tak jest, dokładnie. Ja kupiłem mojego za 250, no też mi się wydaje, że on 200 parę kosztuje, nie? Tylko że akurat w jego...
Patrzcie na...
No dobra, dawaj gaz.
Jedynka, dwójka.
No.
Poczekajcie.
No, dwójka, trzymaj, dobra. A daj trójkę.
Justyna, zostaw te oliwki.
Trójkę trzymaj na maksa. Co on ci się tam przyłącza?
Próbuję.
Drugą ręką pewnie dotykasz. O.
A my go w ogóle nie mieliśmy.
Nie mieliśmy go w ofercie?
Ale przekładnia działa.
Przekładnia działa superancko. No. Kiedy dodacie traktor Deutz-Fahr? Nie wiem. Do nas w ogóle musimy zrobić zamówienie, bo mało mamy tych już tych bruderów, trochę sprzedaliśmy.
Tato.
Jak się wasza strona internetowa pewnie nazywa? Bruderfan.pl. Tak jak nasz kanał, nie? To bruderfan.pl, nie? I możecie wejść do nas na stronkę i zobaczyć, co my tam mamy.
Mamo.
A tutaj nie podjeżdżasz, Antoś.
Ninia.
Wiesz?
Zjem
Mam na razie kombajn John Deere i chcę wymienić na Claas. A u nas Antoś by chciał wymienić tego Lexiona właśnie na John Deere'a, wiesz? Bo powiem ci, co jest lepsze. Czy macie traktor Lamborghini z Brudera? Właśnie nie mamy, ani w sprzedaży, ani u nas nie ma go. Kolega musi kończyć, dobra. Tutaj w tym kombajnie, tak jak Antoś był mały, no to od razu się tutaj te narożniki się wyłamały, nie? A kolega napisał, że kupa śniegu spadła, no. I ten. Wyślij mi na czat, to by musiała Ania tutaj napisać. Ale nie ma teraz tego. Dobra, bruderfan.pl. I słuchajcie, i akurat w tym John Deere tutaj to jest takie z takiej gumy, tak więc to się tak łatwo nie wyłamie, nie? A tutaj się wyłamało, to jest plastik, tylko tutaj te łopatki się wyłamały. Już tu kiedyś dokupowałem.
To nie może takie.
Nie chce mi się, kurde, tego drugi raz czy trzeci dokupywać, bo ile będę, wiecie, dokładał do tego, nie? Jeżeli chodzi o header, header też jest fajny. Header jest fajny, ponieważ Antosiowi często ten header spadał, nie? Ja nie wiedziałem, jak mu tutaj, kurde, pokazać ten header, żeby jak jego się montuje. A header, moi drodzy, ma tutaj, o tu, takie gumowe kółeczka, nie? Jedno i drugie, nie? Po to, Antoś, opowiadam teraz, że jak te kółeczko tutaj, o, dotyka podłoża, no to kręci, nie? I jak widzicie, w tym headerze tutaj jest takie wgłębienie, nie? W wózku, sorry, nie w headerze, w wózku.
A to
I teraz dajemy to tak, że celujemy ząbkami tutaj, a tym kółkiem na to wcięcie.
na co?
Nie? Kurde blade, co tu jest? O! Kółeczko jest we wcięciu i on wtedy leży idealnie na wózku. Podłączamy go do kombajnu i elegancko sobie już wtedy jedzie. Można go zostawić. Traktor może go ciągnąć. Kombajn podjeżdża. Ciach. Tutaj celujemy.
Zaraz tata zobaczy.
Widzicie, jedną ręką, ja tylko tam mam rękę, drugą trzymam telefon. Pach. I już wtedy możemy montować, nie?
Boję.
Ty, co ty tam kombinujesz? <laughs> Ja pierdzielę. Ten to...
Karton ocieram oponami.
Dobra. Kupcie grę Minecraft, ale kosztuje dużo. Dodajcie traktor Wartres Bruder. <clears throat> Valtrę chyba. Do sklepu. Nie wiem, czy Valtra jest klasa, szczerze mówiąc.
Wczoraj ktoś mówił, że jest. My mówiliśmy, że Nie, nie widzieliśmy nigdy, nie?
Tak? Ja też sobie kupię coś na waszym sklepie. No, dzięki bardzo. Możecie kupować, słuchajcie, mieliśmy na Allegro, ale Allegro nam zjada bardzo dużo i Allegro nie jest takie dla nas tanie, jakby się mogło wydawać, że jest, nie? Gdzie wystawiasz, jak będziesz sprzedawał? Na bruderfan.pl, tam jest nasz sklep, nie?
A może tego Claasa?
Co?
Bo my mówiliśmy, że chcemy go sprzedać.
A, no nie wiem, no może na OLX-ie go wystawię.
A jak ktoś jest zainteresowany, to niech pisze na bruderfanyny.wynajm, tak?
Siema Bartek. <laughs> Tak.
@gmail.com.
Widziałeś, tata?
No właśnie nie widziałem, bo zjechałeś mi z tamtej strony, nie? A wyślecie mi ten kombajn? No nie, no jak możemy ci wysłać, nie? Jeżeli się...
Za stówkę!
Jak go sprzedamy, wiecie, na OLX-ie czy coś, no to ktoś, to wtedy... Na żywo kosztuje Claas. Jezu, jaka cyfra. Być może, no. Jestem gotów uwierzyć, że taki Lexion w najwyższej formie ze wszystkimi systemami kosztuje gdzieś z bańkę dużą, nie? Czyli z 1 000 000 złotych. Podejrzewam, jak nie więcej, nie? Elo.
No co ty, naprawdę?
No, gdzieś tak będzie. No jak pamiętam, że Lexion chyba Tucano kosztował ponad 400, chyba nowy, ten największy.
Nie, nie.
No to dobra, no to może nie bańkę, ale z 600 tysięcy, z 700 to na pewno kosztuje taki Lexion. No. Za ile sprzedasz? Za stówę. Dawno was nie oglądałem. Szczurek, pozdro.
No tata, znowu tutaj wyłaniasz ich niki.
No, siema, siema. Słuchajcie, tak więc ten tutaj walczy, patrzcie, żeby dalej podjechać, nie?
No, co? Dużo, nie ma już więcej.
Kiedy dodacie pług? A nie ma pługa? Może już ten.
Nie ma.
A, bo już musimy zrobić zamówienie, słuchajcie, do sklepu, bo już nam się tam pokończyło, bo część żeśmy sprzedali. Tu już chyba mamy mało tego towaru.
Coś tam jest.
Czekaj. Ile to tam jeszcze? Tam.
Palmina.
Tutaj jest kilka tych maszyn.
Tam jest mało.
Tam jest mało, nie? Tam u góry chyba jest, nie? Jakiś tam jest. Co tam jest? Massey Ferguson chyba i John Deere, nie? No, ale ten. No ale mało nam już zostało trochę. Musimy w ogóle z hurtowni musimy ten pokupować, nie? No. Fajny technik, ile kosztuje? My tego technika kupiliśmy na promocji chyba za
360?
360 zł, a normalnie chyba kosztował 500, nie?
Justyna!
Mam Claasa Lexion RC, polecam, gumowe zbiorniki.
Ale Lexiona RC to chyba wiem którego.
Justyna!
Ale Lexiona to nie wiem, czy to nie będzie ten mniejszy.
Mati, mogę wam grzejnik, bo mi zimno.
Tak, włącz sobie, proszę.
A tobie?
Mi też.
Też ci zimno?
Claas Lexion w realu kosztuje 700 tysięcy 143 tysiące.
Ciepło?
No, tak.
Ciepło!
Nie no, i gdzie 143 tysiące, chłopie? Jak mały John Deere kosztuje nówka chyba 38 koni, widziałem ostatnio 85 tysięcy i to jeszcze netto bez podatku chyba. Świetnie nagrywacie. No dzięki bardzo, jakoś tam się staramy, wiecie. Antek, załóż skarpetki.
Co wy macie z tymi skarpetkami?
Antosiu, załóż skarpetki, bo będziesz chory, kochanie.
Może to jakaś babcia pisze.
No. Tak więc.
Niech się trochę, wiecie, zahartuje.
A powiedz mi, co ty teraz, synu, kombinujesz z tym samochodem, co?
Mówię, dziękuję.
No. Filip, nie potrzebuję moderatora.
Justyna, powiedz makadamia.
Jest w katalogu. W ogóle muszę napisać do Brudera, żeby mi katalog przysłali. I do Siku, nie? Macie Netflix? Oczywiście. A budowaliście kiedyś skocznię ze śniegu? Bo ja zbudowałem. Ja zbudowałem kiedyś, jak miałem 12 lat. Wyskoczyłem, wypiła mi się narta, wypierdzieliłem się, bolało mnie kolano i to był mój jedyna była mój kontakt z tym.
Przewróciłeś się, tata?
Ze skokami.
Justyna, mogę makadamię?
Nie.
Nie mamy tego
Robo pieska.
nie. Roboloxa.
Co to za Roblox?
Jak leci? No spoko, nie?
Antoś!
Antoś wozi poduszkę, nie?
Antoś z kamuflażem.
Czy zrobicie kanał z rapowania? Nie, nie zrobimy.
Co wy macie? Tato tutaj...
To polecam was oglądać Lego. Może Antosiowi wpadnie do gustu. No, Antoś lubi Lego. Tego... Okej, Antoś. Nie wiem, o co teraz chodzi. Czemu tam go zamknąłeś?
No ciekawe, czy nim przejedziesz, co?
Ile kosztuje to wszystko? Wiesz co, nie wiem, kurde, tam nie liczę.
Nie wiem. Miliony! W realu to na pewno miliony to kosztuje.
Nie liczę takich rzeczy, ile to kosztuje, bo po co mam się wkurzać, nie? Ja skoczyłem z telemarkiem dziś i wczoraj na wieczór, ile i się wypierdzieliłem. No,
O, to za niedługo cię w telewizji będziemy oglądać. Będziemy kibicować, daj znać.
może kolega zdobędzie jakąś sławę, wiesz, może będzie takim sportowcem jakimś, nie? Jak wam się sprawuje traktor z Claas Brudera?
Tak jak ja? Pietry kraki.
Rewelacyjnie, słuchajcie, ta.
<laughs> Justyna, zostaw mi tą pietruszkę.
Antoś, jak się sprawuje traktor Claas Brudera?
Justyna, zostaw tą pietruszkę.
O, dziękuję, że mi książkę tutaj przywiozłeś, Antoś. <laughs> Antoś to jest taki pomocny, nie? Ja skoczyłem z telemarkiem. A, to już było.
Ile kosztuje Claas? Nie wiem, który. Tamten? Nie pamiętam.
Tata, miałem raz, dwa, trzy, cztery skrzynie, ale dałem sobie Brice albo L.
Kalucha nie oglądam. Kalucha nie oglądam, słuchajcie, nie mam na to czasu, naprawdę, nie? Ja tak pod koniec rampy zwalił mi się śnieg pod prawą nartą, miałem stłuczoną nogę, ojeju. Wiem, znam ten ból, bo też kiedyś byłem taki poturbowany. W jakim mieście mieszkacie, bo ja pozdrawiam Białystok, my pod Gdańskiem. Zrób live z ETS 2. Może zrobię, ale tak będę sam jechał.
A co to jest?
Euro Truck Simulator.
Aha.
Jak otworzą sklepy, to kupię sobie Xbox Seria S lub X. Seria X lepsza, serii S już nie kupuj, bo już jest stara, nie?
Justyna, oddaj mi to. Moje. Dawaj to.
O, pozdrawiam Starogard, hej.
No to blisko.
A w sklepie będzie duży pług? Chyba będzie, wiesz? Zakupię duży pług do sklepu. Dzięki bardzo za pozdrowienia. Znacie Kadora? Znamy. Kador nagrywa filmy z farminga, Polska Wieś i tam takie rzeczy, nie?
To ja nie.
Jaka PS5? PS5 jak już, to ja bym wziął tą najlepszą, nie? Tą z płytą, na pewno nie tą słabszą, bo nie ma wsparcia na 4K i nie ma płyt.
Bądź.
O, no.
Mhm. Lubię was. No ja też was lubię, chłopaki. W ogóle dzięki bardzo, że jesteście z nami na kanale, nie?
Justyna.
W ogóle fajnie, że można z wami pogadać, fajnie, że piszecie, nie?
Podnieś Justynia.
Kiedy będzie nabór moderatorów? No nie wiem, no chłopaki, no na razie
Ja jestem zastępcą, tak?
tutaj ogarniamy wszystko, nie? Przyczepę będziecie sprzedawać, bo lub coś innego z Bruder lub Siku. No sprzedajemy cały czas tam na kanale. Z Siku mamy 1,87, mamy kupę i mamy też chyba, nie wiem, czy jeszcze jakąś przyczepę mamy, Ania, w sklepie? Czy już nam się skończyły, już poszły? Chyba dwie były, nie?
No czekaj, bo nie wiem.
No. Znasz Herosa? Znam, ja jestem Herosem. Jakie polecacie mapy? No Wielkopolska jest fajna mapa. I ostatnio kolega pisał jedną fajną mapę, Polska Wieś czy coś takiego.
Polska kraina też.
Polska Kraina, sorry. Jest u was śnieg?
Joskin jest.
Jest tam trochę widać.
Tata, Joskin jest.
Trochę jest śniegu, nie? Jaki masz PC? Mam AMD-K 2600, AMD Ryzen, kartę graficzną RX 590,
Powiedz, tato, że jest Joskin.
jakąś taką, nie wiem, podkręconą.
Maki Joskin jest.
Joskin jest, aha. Dajcie odcinek z Siku Farma. A, może zrobimy taki właśnie, tą farmę byśmy zaadoptowali do tego, żeby z Siku zrobić taki mały, fajny odcineczek.
Ale...
Polska kraina, o właśnie, Polska. Jako PS4 Pro, Procy nie. Nie, to nie wiem, o co ci chodzi. A znasz MS Team? Nie, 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 nie znam, wiesz. Wy kupujecie brudery w Greneta? Kupowaliśmy, ale teraz mamy już normalnie hurtownię, nie? Bo mamy sklep, to z hurtowni kupujemy.
A Antek od kogo dostał ten samochód? A ja kiedyś miałem live stream w telefonie, miałem lajków 22 tysiące. O, to ładnie. Kubik. Antoś dostał ten samochód od nas. Kupiliśmy mu normalnie w sklepie. Pojechaliśmy, nie? Zapłaciliśmy przy kasie. Potem złożyliśmy go i teraz może sobie jeździć, nie? Napisałbym do was na Messenger, ale nie mogę. Dlaczego? Lubelska Dolina. Też fajna. Antoś, słyszysz? Lubelska jeszcze Dolina, kolega pisze, nie? Pozdrawiam z oddziału neurologii rozwojowej. O kurde, co tam robisz? A znacie MS Team? Nie.
Przewróciłem kwestię!
Tak, a jak ja potem będę chciał ją otworzyć, to mnie opryszczy cała.
Co ci okryć?
Siemka. No, kola, nie? Zamieszkanie w apartamencie czy w domu? My mieszkamy w apartamencie.
W mieszkaniu!
W takim apartamencie, że to mamy jeden pokój i tutaj śpimy, i tutaj mamy drugi pokój i tam już jest kuchnia, ty. Taki apartament,
Jak burżuje żyjemy.
że ja pierniczę. Jakie macie gry na Xboxa? Army of Two, jakaś stara FIFA, co tam jeszcze? Fallout, jakieś takie. Macie w swoim sklepie Deutz Fara z Brudera? Chyba nie. Chyba nie, wiesz. Mieliśmy, ale się sprzedał. Byłem na śniegu. Jaką PS4? Pro czy nie? Nie wziąłbym wcale PS4, brałbym PS5, jak już miałbym kupować. Xboxa 360 też tak wyprzedawali, słuchajcie, kiedyś, a teraz już w ogóle do niego nie ma najnowszych gier, nie?
Pokaż mi to.
Zróbcie drugi kanał, mamy drugi kanał, Bruder Fan od kuchni. Jak na mesie się nazywacie? Nie wiem, o co ci chodzi. Na Messengerze Bruder Fan, Bruder Fan, no szukajcie tam ta ikonka, ta zielona z tym traktorem, nie?
Na Messengerze, to? Normalnie.
Cześć, mam pytanko, co jest nowsze, Xbox One czy Xbox 360? Xbox One jest nowsze. Polecam GTA 5. GTA 5 jest też fajne, słuchajcie, bardzo nie grałem, ale widziałem, ono już jest długo, nie? GTA 5. Generalnie w czwórkę trochę tam śmigałem, ale ten... Ale macie 100 pól. Pól to co, że niby łapka, tak? Ja mam Xbox One. My mamy Xboxa 360. Pa.
Justyna, ty co tam? Tańczysz?
360 z wyłamaną klapką. Tutaj wejście. Ale działa, patrzcie. Wszystko jest. Pada tylko musiałem dokupić takiego na kabel, mnie wkurzało to z tymi bateriami, nie? To kupiłem takiego, że go podłączyłem po prostu. Nie jest oryginalny oczywiście, nie jest dokładny, no ale chodzi o to, żeby w menu tutaj nam ogarniał temat, nie?
No zdrówka.
Oglądnijcie sobie film Bumblebee. Oglądałem. Ja pobieram sobie CSGO na PC.
Aż?
No to nieźle, to będzie Counter-Strike, co? I co, synuś, jak tam?
Nie wiem, no mamy w ogóle źle zamontowane drzwi, bo to jest tak zrobione, a to tak wystaje.
O Jezu. No to trzeba będzie to przerobić, Antoś. Co?
Mhm.
Antoś nie założy. Antoś nie założy skarpetek, bo mu się nie chce. Macie dalej kierownicę? No tak, no mam. Tam jest, widzicie? Jest kierownica razem z tym wielkim Xerionem. Już przygotowana. Anti, pozdrów. Ja mam Xbox 360 i tony gier.
Dobra, tata, kończ już. Idziemy się bawić. Co tam będziemy gadać?
Dobra, trzymajcie się. Trzymajcie się do jutra. Jutro się też spotykamy. Mam nadzieję, że na live'ie.
Z mamą! Z mamą.
Ja gram na stacjonarnym komputerze, ale mam też Xboxa. My też gramy na stacjonarnym kompie i też mamy Xboxa.
Antek, widzisz, jaka krzywy.
Dobra, chłopy, trzymajcie się. Piona. Pół, nie?
Jona.
Jest dobrze, grabula. Do zobaczenia do jutra. Cześć wam.
Pa!
Pa. Pa.
<laughs> To takie pożegnanie. <laughs>